Ojciec piątki dzieci w promocji do zakupów otrzymał zabawkę. Gdy wrócił do domu, pluszak od razu przykuł uwagę całej gromadki. Mężczyzna, próbując podjąć decyzję, które z jego dzieci otrzyma prezent, spytał.
Kto jest najgrzeczniejszy? Kto nigdy nie pyskuje mamie? Kto jest zawsze posłuszny? Kto robi wszystko, co mama każe?
Dzieci patrzą po sobie, chwila narady. Jedno z nich wychodzi przed szereg, wzdycha i mówi:
Dobra, tato, możesz zatrzymać zabawkę.
Żona wyjechała w delegację. Rankiem po śniadaniu mąż pakuje dzieciaka do samochodu i jedzie z nim do przedszkola.
To nie nasze dziecko.
Mówi zaskoczona przedszkolanka. No to jadą do drugiego.
Nie znamy pańskiego syna.
Słyszy w kolejnym. Zajeżdżają do trzeciego, czwartego, wszędzie to samo. Nikt nie poznaje chłopca. W końcu młody nie wytrzymuje i mówi.
Tato, zaliczamy jeszcze tylko jedno przedszkole i jedziemy do szkoły, bo się spóźnię na lekcję.
Fryzjer, widząc za witryną kręcącego się chłopca, mówi do klienta.
Proszę popatrzeć, to jest najgłupsze dziecko, jakie znam. Zaraz panu coś pokażę.
Wkłada do jednej ręki dwie złotówki, do drugiej pięciozłotówkę i woła chłopca. Gdy ten wchodzi do salonu, fryzjer wyciąga przed siebie dłonie i pyta.
No i co wybierasz?
Chłopiec patrzy, sięga po dwie złotówki i wychodzi bez słowa.
I co, nie mówiłem?
Ogłasza triumfalnie fryzjer.
Ten dzieciak nigdy się nie nauczy.
Po wizycie klient spotyka chłopca wychodzącego ze sklepu.
Hej młody, mogę cię o coś zapytać? Czemu wziąłeś dwa złote, skoro mogłeś mieć pięć?
Chłopiec przegryzł batonika, uśmiechnął się i powiedział.
Bo jak tylko wezmę piątaka, gra się skończy.